Cześć wszystkim, z tej strony Polski Pingwin i popsułem początek filmu, ale nieważne, idziemy dalej, nic się nie stało. Skończyliśmy tutaj, gdzie atakowaliśmy wszystkie spawnery, ściągaliśmy tutaj nagrody z tego i właśnie chcieliśmy wrócić, zobaczyć, czy możemy znaleźć jakieś kryształy. Ale trochę zes... Wow! Oh god, spider poison! A! Trucizny, trucizny, trujący, o ile życia ściągnęli mi od razu. What the fuck? Yo! Yo! Ej, prawie mnie zabili, kurczę. Fajny początek do filmu, nie? Lol. Ej! I ty jeszcze? Co ty sobie myślisz? Gówniarzu! Idziemy dalej. Ej, szczerze mówiąc, tutaj musi być jakiś spawner tych pająków. Jest! Znalazłem. Rozwalamy, bo wkurzają mnie. Nie lubię ich, naprawdę nie lubię ich. Tutaj są? Nie ma ich. Okej. Wow, ile życia ściągnęli mi. Niedobrze. Powinniśmy dostać malutki boost teraz z życia z powrotem. No i idziemy garnąć następny. Ile the fuck, ile ich jest? Oh shit! Nie ma szansy! Nie przeżyję tego. Nie ma, już zginęłem. Czekaj, może się uda. Spinam się po lianach! Jaki pro! Oh fuck! Oh fuck, co to jest? Oh shit, bitch! O, jaki odcinek, what the fuck? Jaki pro, lol? Jaki pro odcinek. <laughs> Spider-Man, kurwa. <laughs> Jaki pro. Normalnie. Trzymał się lianów i tak atakował. Już wyobrażam sobie w głowie, jak zajebiście to musiało wyglądać. Tak. Trzyma się lianów i drugą ręką atakuje. Tis, tis, tis. Dzięki za diament, mam nadzieję. Nie, nie ma. Szkoda. Gold chestplate, pff, po co mi? Myślałem, że coś tu dobrego będzie. Nie. Nie. Zawsze jakieś gówno. <gasps> Okej. Czyli nie można tego przejść. U, żółwik. Co to za skrzynka? Trollowa. Trollowa skrzynka jakaś. Nie, dzięki. Okej. Czyli tu byliśmy, wchodzimy teraz w dół powoli. Myślę, że... <gasps> O, wow! Musimy wynaleźć... O ja, to będzie fajne. <gasps> Musimy wynaleźć kombinację, żeby otworzyć drzwi. Czyli mi się zdaje, żeby ten redstone się wyświetlił, tak? Słyszałem jakiś beat.
Jest. Ha, proste. Tihi. Ale proste, myślałem, że będzie jakieś skomplikowane. <gasps> Wow! Wow, jeden. Ale wielki. Wow, to jest jakiś mega spider boss. Wow, większy niż... A nie, normalny. Normalny spider boss. Też duży. Będziemy skakać ciągle? Omijemy go. O, zaatakował mnie. A, spiderweb! O, nie widzi mnie, bo nie wiem czemu. O, idzie na mnie. Jest! Wow, ale mi się podoba ten pokój. Tu jest zajebiście normalnie. <gasps> Potions. Potki mamy! Jest! To można wszystko zgarnąć. Teraz czas, żeby wyrzucić niepotrzebne itemy. Na przykład. <gasps> Bounce scroll! Shit! Scroll następny! Jest, to dobrze. To jest słaby, niepotrzebny nam. Potki można zawsze wziąć. Potki zawsze są ważne, przydatne i zawsze się opłacają do czegoś. Wow, nie mogę uwierzyć, że tyle ciekawych rzeczy jest tutaj. Po prostu już 3, 4, nie, nie 3, 4. Ale moglibyśmy ja i ty nawet spędzić tu całe życie, bo tyle jest tu już rzeczy ciekawych. O, don't mind if I do. Ogólnie chciałbym stąd wyjść. O, nie, gravel. Lepiej nie iść tam w tamtą stronę. Pójdziemy tu z powrotem. Tutaj możemy dać to. Tutaj mamy nic. Stąd przyszedliśmy. I tu jest wyjście. Łup. O, chrupnik, kapitan. Kapitan Chrupnik. Tan, tan. Chła. Szczury! Zamknę cię tu, chuju szczurowaty. Nie będziesz mnie nasnikować, atakować. Okej. Ogólnie szukaliśmy grzybów, ale nie znaleźliśmy żadnych grzybów, ale i tak znaleźliśmy dużo fajnych, ciekawych rzeczy tutaj, z tego co widzicie. Portal jest w tamtą stronę i podwodne lochy są tam, czyli idziemy w tą stronę, bo nie chcemy wrócić jeszcze. O, tu mamy te. Wow, ale zmieszane to wszystko. Ciekawe. Ciekawe struktury się wygenerowały tutaj. I lubię to, że jest pod wodą, bo możemy zawsze uciekać, jeżeli coś się złego stanie, można zawsze hup, ucieknąć szybko. Okej. Ej! Wiedziałem. O, fuck. Dużo ich słyszę. To niedobry znak. Szybko musisz uciekać, bo będzie wielki atak. I tutaj w górę. Złoty. Dzięki. Okej. Tu musimy być ekstra super szybko. Wow, zbugowało mi się i nie mam pojęcia, co się dzieje teraz, tylko że atakują mnie. Ich sporo. Wow!
Wow! <gasps> Lawa! O, skierujemy ich wszystkich do lawy. Może się uda. Jeżeli nie są mądrzy. Tihi! Tihi! <laughs> Die, biatches! Lol. Ale ich strollowałem nieźle. <laughs> Lol. To rozwalimy. O, skrzynka. Tak, tak. Z chęcią wezmę. Tylko was ogarnę tutaj szybko. Op, op. Spadają na mnie. Latające, deszczowe kutasy. Potion, clear potion bez efektu. Czyli niepotrzebne nam to. O, tam następny spawner. Czekaj, znów do lawy. Trollować ładnie. U, tym razem są trochę mądrzejsi, ale nie będą tym razem. Tutaj. O, są! Nawet mądrzy ci. Ci na tych. Chła. Jest. I nie wiem, skąd oni wszyscy przechodzą, wiesz? Kurczę, ich jest sporo. Musi być jakiś spawner tam u góry. Ten, co wcześniej widzieliśmy. O, złoto też można zawsze wziąć. Nie, nie przeszkadza mi. Wiesz co? Jesteśmy dosyć nisko. <gasps> Yeah! Crystals! Super ważne. Ważniejsze niż co? Niż... O, Cinnabar. A tak, ważniejsze niż Cinnabar. O, bo z tego mamy Quicksilver, a mamy tego sporo. Tylko niestety nie był kryształ, który chcieliśmy akurat znaleźć. Szukamy żółtego. Żółty jest nam potrzebny. Resztę możemy skopiować, sklonować i tak dalej. Okej. Ale by się przydało jakieś kryształy tutaj. O, jest następny! Później będziemy mogli farmować te kryształy nawet. Ale to jeszcze za jakiś czas. Jeszcze długo! Muszę uważać, żebym nie wskoczył teraz do lawy, bo dosyć niebezpiecznie. No i właśnie tak myślałem, że będą próbowali mnie wpychać, wpopnąć, spróbują mnie wpopnąć do lawy. Będę musiał na siebie uważać po prostu. U, szybko. I zamknąć! Haha, myślałem, że ze mną przyjdzie i że stroluję go, ale nie udało się. No muszę trzymać od... U, tu jest coś. Idę? <gasps> O ja. <gasps> Why, baby? I found a diamond tonight. I'm feeling alright. Let's take it home and let's have some diamond time. Yeah. Diamond time. Diamond time. I found some diamonds. 3. Mamy cały blok diamentów teraz. Wiesz co, przypominam się lektora w filmach, nie? Bo jak jest piosenka, to nie tłumaczą, tylko piosenka <laughs> leci po angielsku, a jak jest język jakiś czy coś mówią, to zawsze tłumaczą na polski, a z piosenki to zawsze po angielsku. Samo jak tutaj śpiewałem. Diamenty czasami się spawnują około siebie, to... <gasps> Wow, debil. Prawie tam wszedłem. Zawsze dobrze, żeby sprawdzić po prostu parę kratek w pobliżu. Zawsze mogą być jakieś diamenty. Na przykład naokoło. Po prostu czasami się spawnują na ukos. Czasami nie, a czasami po prostu masz takie szczęście i zauważasz, że tak. Czyli jesteśmy na poziomie diamentów. Ale nie na poziomie niestety kryształów. Kryształy są nam dla nas najważniejsze w tej chwili. Diamenty też oczywiście. Nie spodziewałem się, że znajdę diamenty, ale znalazłem i jestem bardzo szczęśliwy. Wow! A nie, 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 no tak, faktycznie. Myślałem, że fajnie by było. Wow, Spider Boss! Co ty tu robisz, Spider Boss? Skąd tyś się wziął? Następny Spider Boss, ludzie. Ogarnijcie te Spider Bossy, no. Kurczę. Haja. O, teraz się zmienił w slime. Szybko rozwalimy pajęczynę i tą pajęczynę też. Aaaa! Aaaa! Oh shit, on produkuje te. A, oni się tam też złapali. No! Oh my god! Parkour Pro! Kurde, prawie do lawy wbiłem, widzieliście? O nie, ile o, produkuje tych w chuj. Te latające kutasy. Jest. Haha! Papa! Lol. Spróbował skoczyć na tego, na pszczołę, widzieliście? Skoczył, a ja akurat zabiłem tą pszczołę. Okej, zbieramy się stąd, za dużo lawy, za dużo za bardzo raczej niebezpiecznie jest, tutaj jest! Grzyby! O, jest! Wiesz co, znalazłem tutaj o wiele więcej niż chciałem i niż się spodziewałem. Jestem naprawdę super zadowolony z tego, co znaleźliśmy tutaj. Tutaj w grzybach będą klocki diamentowe. Cały blok diamentowy. Nie wiem w jakim grzybku, ale w jeden z będzie. Pochodnie. Zawsze można napełnić pochodnie. Longbow? Longbow, tak myślałem. To nie jest zwykły łuk, tylko to longbow. Trochę, w miarę lepszy. W miarę lepszy. Taktyczkę. Ociut. Jest! <gasps> Będzie diamentowy? Jest! Tylko musimy... Co by wyrzucić? Oczywiście musimy coś wyrzucić, bo Glistering Melon, wszystko w sumie jest potrzebne nam. Butelka z wody nie jest aż taka potrzebna. Możemy to wyrzucić? Okej, i będzie. <gasps> No, diamentowy blok! Już po tobie idę. Nie przejmuj się. Już cię ratuję. Głupie. Okej. Hut! Hsyt, hsyt i hut! Hut! O nie, silni. Zapomniałem, jacy silni oni są. <gasps> Shit. Naprawdę silni. Dawaj, mam cię. Sweet. I diamentowy blok. Poproszę bardzo. I idziemy do domu.
Ale rezultat z tego był naprawdę superowy. Czekaj, tutaj jakieś inne bloki jeszcze są. Myślę, że... Co tam widzę? Złoty? O, złoty nawet. Zawsze można wziąć. I resztę lapis lazuli mamy tego sporo w domu, że aż nie chce mi się nawet brać tego. Żelazny. Szkoda, że nie mamy crafting table tutaj. Jakbyśmy ogarnęli wszystko. <gasps> Musimy iść naprawić rzeczy. To mogę zostawić. Mam tego chuj. Czyli myślę, że <gasps> niebieski kryształ następny. Dużo tego niebieskiego. Jakbyśmy jeszcze, wiesz co by było najlepsze teraz? Jakbyśmy jeszcze znaleźli Vaporous Crystal, czyli ostatni kryształ, który potrzebujemy do budowania wszystkiego, to byśmy po prostu mieli wszystko, co byśmy chcieli. <gasps> Ja, tutaj już byliśmy. Pamiętam to. Czyli wrócimy. Czekaj, muszę zmienić buciki. Szybko. Teraz skoczymy sobie ładnie. Chłop. Okej, czekaj. Będzie? Jest. Okej, idziemy na górę. Powoli. I jest. I wychodzimy. Oh no! Oh god, no. Shit. Myślę, że raczej tutaj będziemy musieli użyć naszego miecza. A, już widzę wyjście. Tutaj idziemy przez wyjście. Spawner. Hello, spawner. I tak nie mogą się spawnować, bo jest pod wodą. Zobaczymy, co tu ciekawego. Nic. Oczywiście puste. <gasps> Wow! O! O! Lody, lody! Tam coś jeszcze było? Bo myślałem, że coś tam jeszcze widziałem. Oh! Oh my god! Jackpot! Jackpot, trafiliśmy jackpot! Jest! Ale szczęście! Yo! Check it out! Baby! Yeah! Dwa te airshipy koło siebie, pirackie airshipy. Wow, ale będzie zajebiście w następnym odcinku, jak będziemy je eksplorować. I tam jeszcze statek. Fuck! Podjarany jestem z ekscytowania. Waypoint. Zrobić waypoint. Wow. Wow! Okej. Portal, portal, wracamy do ciebie. Wracamy do portalu. Szkoda, że nie można naprawić tych itemów tutaj. Czekaj. Jedzenie. Zawsze ważne. A, nie mamy gdzie. No, niestety. Mój miecz już jest za bardzo silny, żeby wydawali smażone mięso. Bo od razu ich zabija na hita. Ściąga. Idziemy do portalu w takim razie. Do portalu. Już jesteśmy blisko portalu. Hup, hup, hup. Chrup.
Hello, portal! Idziemy! I już w domku. Bezpieczni. Szybko sprawdzę. Tutaj mamy... Zaczęliśmy 45. 45, 55. Nie wiem, ile czasu minęło. Kurczę. Nie wiem, ile czasu minęło w tym odcinku do tej pory. Ale myślę, że nie jest aż tak długo. Bo ja dzisiaj nagrywam odcinki po kolei. Sorry. Coś mi się pomuliło, pomieszało w buzi i nie udało mi się powiedzieć dokładnie to, co chciałem. To zmienimy w beatbox. Głupi beatbox, taki nieporządny, nieprawdziwy, taki dla beki tylko. Okej. Uuu, nice. Rift Forbidden. Exceptional. Zawsze dobre, alkohol. Master Stuff. Nice. To będzie super. Wiem, co teraz zrobimy z tym. Teraz ogarniemy minionów trochę naszych. Czekaj, jeszcze to wrzucimy. Gdzie jest? Tutaj. Aqueous Crystal. A, dlatego tam było, bo było pod wodą. Raczej. Tak mi się zdaje. Ło, ile bloków mamy. Nie można za dużo wrzucić, ponieważ zaczyna wariować. Tylko po 3-4 mogę wrzucać tutaj. Jak tam wszystko się pali? Ładnie, dobrze, cieszę się. Wrzucimy tutaj jeszcze trochę. Włączymy i wrzucimy 4, może aż 4 od razu możemy wrzucić. Zobaczymy, czy nasz diamentowy blok już się sklonował prawie. Itemy do naprawy. Szkoda, że to się nie naprawia. Naprawdę szkoda. Jakbyśmy jakoś mogli tylko ogarnąć to, żeby się mogło naprawić, to by było naprawdę super. Czekaj, to się naprawia? Chyba nie. Czekaj, będę patrzeć. Nie, nie naprawia się. Szkoda. Naprawdę szkoda. Ale już prawie naprawione. Buciki możemy też wrzucić. Czekaj. Trzeba by było teraz jeszcze wrzucić te 3, żeby było, bo teraz szybko się zrobią. Buciki gotowe. Od razu. Te buciki tu. To też musimy wrzucić do naprawy. Ogólnie prawie wszystko do naprawy. To, to, to i to. Zaraz się wszystko naprawi. W czasie, co to się naprawia, to ja pójdę ogarnąć, szybko wrzucić ten diamentowy blok tam, gdzie ma iść. Jak ciekawie wyglądamy. Diamentowy blok wsadzamy tu. 3 diamentowe bloki już. Bounce scroll to pójdzie na górę. Czy jeszcze coś mamy na górę? Mamy potki, czyli możemy iść. Opłaca się, żeby iść teraz w tej chwili do góry. Musimy ogarnąć tutaj tak rzeczy. Spider Eye Fermented. Glistering Melons, oczywiście.
Potki, potki, potki mamy tutaj. Potki of Swiftness. Potion of Regeneration, bardzo ważne. Jak będziemy na jakiegoś wielkiego bossa, to zawsze się przyda. Redstone na dole, to też na dole, to też na dole, to też. I bounce scroll tutaj na górze. I bounce scrolla wrzucimy tutaj. A, nie można stokować. <gasps> Mamy 3 bounce scrolls. Czy to przypadkiem znaczy, że... What? Czekaj. Dwa bounce scroll robią jeden bounce scroll, co? Dziwne. Nie ma sensu. Bounce scroll, bounce scroll tworzy bounce scroll. Nie, nie. <laughs> Nie, dzięki. <laughs> Nie, to nie jest fajny deal. Scam normalnie. Skamują mnie. Okej. Tu, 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 tu. Po prostu chcę, żeby wszystko było tak ogarnięte. Magic Feather, diamentowy miecz i tak dalej. Złoty raczej, złoty. Powinien w sumie tu iść. Nie jest nawet potrzebny nam, bo wilkołaków nie ma aż tak dużo, że jest nam aż tak potrzebny. Master Staff, bardzo ważne. A, właśnie, Master Staff. Ogarniemy teraz ten Master Staff, tylko wrzucimy tu, co mamy do wrzucenia. Tu właśnie idzie. O, jest. 3 sticky pistons. Jeszcze 3 i możemy zrobić fajne wejście jakieś tutaj na końcu, czy coś ciekawe. Nie wiem, ogarniemy coś fajnego. Można wrzucić w trochę cobblestone'a, skoro mamy. No, po pół. Po pół, to też wróci tu. Po pół, to też wróci tu i po pół. Tutaj też mamy tego sporo. Wrzucimy. Tu też potrzeba trochę. Tu też i tu nie, aż ten. O, to potrzebuje dużo. Prawie się kończą. Ale jest ok na teraz. Diamenty. Iron ingoty. Ingoty możemy szybko wrzucić tam do tego. Ok, Master Staff teraz będziemy używać. Proszę bardzo. Master Staff. Gdzie jesteście, moi minionsy? Idziecie? What? Co ja dostałem? Słyszałem coś, jakbym dostał coś. Gdzie oni są? G. Dig Mineshaft. Nie, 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 nie. G, never mind. Come over here. Zgubiłem ich. Kurde, jak ich mam tutaj przyciągnąć? Okej, powiem im raczej Dig Mineshaft. Tutaj. Proszę, Dig Mineshaft. O, tak, tu.
Nie mam pojęcia, gdzie oni są. Zgubiłem ich po prostu, lol. Wow, 48 level. Enchanting time, baby. Okej. O, wszystko naprawione. Tak jak lubię widzieć. Ciup, ciup, ciup. I ciup to idzie tu. To też to nie da się naprawić niestety, z tego co pamiętam. Master Staff. Poczekamy, może przyjdą. Może będzie trzeba zresetować to, te miniony, ale to będę musiał zrobić w własnym czasie. Ok. Disenchant, proszę. Efficiency do 5. Fortune do 3. I Unbreaking nie aż takie potrzebne, ale może być. Fortune 3, yes, yes! 40. O, akurat będzie. Zobacz, Efficiency 5, Unbreaking 3, Fortune 3. Enchant that shit! <gasps> Wow! Mamy zajebisty ten kill off. Oh yeah! Yes! Zobacz, jaki zajebisty kill off mamy. Fuck. Zobacz, wypadają czasami dwa, bo mamy super, mamy na Fortune dałem. O, yes. Ciekawe, wiesz co, jestem ciekawy, czy to będzie działać z kryształami też, że mamy ten Fortune. Bo tak mi się zdaje, że raczej nie. Okej. Do mineshaftu idziemy zaraz. Fortune Free. Nie widzę, żeby dawało aż tyle. Czyli portale i wszystko są w tamtą stronę. O, nie spodziewałbym się, że akurat w tamtą stronę. Myślałem, że bardziej w tamtą stronę. Okej, nic innego nie możemy enchantować. Niestety. Nawet nie te. Ale okej, nieważne. Zobaczymy, czy coś tutaj na naprawie możemy szybko wrzucić. <gasps> Czyżby? Czyżby to było? Prawda? To też możemy tak wrzucić. Mam nadzieję, że się spali. Naturalne te zawsze się palą fajnie, z tego co pamiętam. Tutaj się też pali. Jest naprawione. Zgasić? Zgasić można. Mało tego, mało tego. Naprawdę musimy zacząć wrzucać diamentowe bloki, tak szczerze mówiąc. Prawie się przemienił. Okej, czy musimy wrzucić... O, tych nie można za dużo. 7 wrzucimy. Mam nadzieję, że nie wyleje się. <laughs> Pojedynczo zrobimy tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 1, Czekaj, nie pali się. Pali się teraz? Jest. A! Głupek, spadłem do tego. Co tutaj można wrzucić? Co to robi? Furnace? O, zapomniałem. Zapomniałem, że to ten, że tutaj można smeltować wszystko. Lol. <laughs> Zapomniałem. Okej, dwa. Co to było? <gasps> Zrobił się następny diamentowy blok. Nice. I następny będzie się teraz robić. Czyli 2, 3, 4, 5, 6, 7, fuck it, zostawiamy, wrzucamy wszystko i chuj. Diamentowy blok teraz ogarnąć tu z powrotem do sortowania. T, 9, 8, 20, 36, mamy prawie 56 diamentów. Mamy 56, prawie mamy 64. A wiesz co? Mamy nawet 64, ponieważ tu mamy jeszcze 9. Ale 9, które nie zrobiły się do końca. Nic się nie wylało? Akurat z tego co widzę, nic się nie wylało. O, akurat się wylało. Ale tyczkę tylko, czyli wszystko jest git. Nice. I co? I robi się? Robi się. I to pięknie. Szkoda tylko... Naprawia się! Chuj! A czemu tutaj, a nie tam? Oh my god, ale super. Czekaj, tutaj się nie naprawi. Naprawi się! Okej, a tu? Tu? Okej, nie chcę już. Z tego co widzę, nie chcę już naprawiać. Wow, nie wiem co się stało, ale zobaczcie. Naprawiło się trochę. Nie wiem czy jakiś glitch, ale nie obchodzi mnie to. I tak naprawiło się fajnie. Sweet. Sweet, sweet, sweet. Bardzo szczęśliwy jestem teraz z tego powodu. Okej, czyli ogarnęliśmy to wszystko. Sprawdzę tylko. No, wygląda na to, że odcinek jest trochę już ponad 20 minut. Nie jestem pewny, ale myślę, że możemy skończyć na dzisiaj. Spotkamy się w następnym odcinku na pewno, bo wiem, że będziesz tam ze mną na następnym odcinku, gdzie będziemy eksplorować dalej i robić różne ciekawe rzeczy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, łapkę w górę na filmik, jeżeli chcecie i oczywiście subskrybować kanał, jeżeli chcecie wiedzieć więcej o moich filmików, kiedy będą się wyświetlać i żebyście wiedzieli, no, żebyście wiedzieli to właśnie. To mam nadzieję, że się podobało. Do następnego odcinku. Nic nie umiem już mówić, to jest ostatni odcinek, który będę nagrywać dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa.